Danny en el beat, the producer.
Czekaj, kurwa, bo chuj, jebany mikrofon. <laughs> Jeremiasz, to taki chuj był. Wino z moją byłą babą pił. Jebać Jeremiasza, żula po wsi nogę. Syn sołtysa. Pies jebany po wsi chodzi, najebany, szcza do kwiatów, żyga do rowu, kradnie nawet ryby ze stowu. Chuj! Jeremiasz chuj, z mordy jebie ci szczynami, chuj! Jeremiasz chuj, buraku, srasz do krzaków, chuju. Masz śmierdzące bąki, podkradałeś obrys na stonki, wpierdalałeś żyto, lizałeś nawet świńskie koryto. Chuj! Jeremiasz chuj! Jebałem ci matkę. Po mszy. I koniec. Kaźmirz dwa tysiące szesnaście. A kapela solo, niech się wszyscy kurwa pierdolą. Wioska jest moja, na wschód od Bieganowa. Bang. O tak. O je.